Już dziś kup płytę kamerzysty wraz z autografem na kamerzysta kropka store. Link również znajdziecie w opisie.
Co tu się dzieje?
Jezus, ile ty ważysz?
No co, musimy jakieś bardziej spektakularne początki robić.
Dawaj, szybko mów.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Kamerzysta i w dzisiejszym odcinku pojedziemy w końcu do chłopaka Wiolki. Wiem, że chcieliście go zobaczyć, tego przystojniaka, którego...
Ja nie chciałem. Ja nie chciałem go zobaczyć.
W każdym razie musimy wpisać osobę na ścianę, ścianę z e, sławy, tak, ścianę promocji, ze względu na to, że tutaj już na dole nie ma miejsc, muszę wpisywać e, u góry, dlatego taka...
Dobra, wpisuj. Losuj tego chłopa, czy babę.
Właśnie, ja nie mam telefonu, to jak ja mam kogoś wylosować? Masz telefon?
Nie. <laughs>
Telefon! O, ej, ej, ej!
Czekaj, no. Masz.
O Boże, jeszcze jakiś YouTube Premium się włącza. Muzyka, dziękujemy bardzo za muzykę. Mam nadzieję, że Żelek dzisiaj mnie trzyma.
Tak, tak.
O, już dziś kup płytę kamerzysty na bla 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 bla.
Nowy będę.
Losujemy. Zos Terson, Terson został wylosowany.
Ty bas graj.
O, o, fuck! Jezu, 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 trzymaj mnie. Ty, e, Jolka, chodź, jedziemy po twojego chłopaka!
Dobra, już możesz zleść ze mnie?
Terson, tak, już, już, już schodzę, ale tu nie! Tu nie! Nie, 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 proszę cię, proszę cię, proszę, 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 proszę! Jeżeli ty chcesz znaleźć się na ścianie promocji, no to musisz spełnić dwa warunki, czyli pierwsze, zasubskrybować ten kanał, czyli taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, kliknąć tam na dole. Drugi warunek to dowolnie skomentować ten film. E, Jaszczur zawsze będzie wam ładnie poprawiać to, bo ja zawsze brzydko piszę, a Jaszczur zawsze to poprawia na graffiti, które e, jest piękne. A my jedziemy już do chłopaka Wiolki, który, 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 który jest bardzo przystojny, bardzo napakowany.
Okaże się, okaże się.
No, ale tak przedstawiła go Wiolka.
No tak, tak, tak mówiła, no zobaczymy, ona zawsze kłamie.
Jak wygląda ten chłopak? Pokaż, pokaż zdjęcie jego.
No już się
No pokaż,
No pokaż Wiolka.
nie, ale to...
pokaż jego zdjęcie.
Taka jesteś uśmiechnięta.
Taki umieśniony podobno, pokaż.
Przestańcie!
No chcemy zobaczyć, jaki jest twój ten chłopak.
Nie no, ale nie, zobaczcie go na żywo. Ja chcę, żebyście go zobaczyli na
Tak, pewnie jakiś suchy chłop.
Ej, wstydzi
żywo.
Ale mówisz, że ciacho?
się.
Mówisz, że ciacho, takie ciacho.
Ciacho lepsze od ciebie.
No już widzę, jak ciacho do ciebie jedzie, no.
Jak fanki zobaczą go w tej kamerze, to, powie, to powiedzą ci, ej, sorry kamerzysta.
No to musi być naprawdę przystojny. To musi być naprawdę, naprawdę, naprawdę przystojny.
Fajne, no jest fajne, jeszcze fajnie się z nim pisze, bo słodki jest naprawdę.
No. Pi pisze, że są fajnie, fajnie z tym, z tym człowiekiem?
No, mamy bardzo dużo wspólnych tematów.
A widziałaś go w ogóle na żywo?
A widziałaś go na żywo właśnie, na kamerce?
Kiedykolwiek? Nie.
To pewnie jest brzydki.
Ale to może Photoshop, Wiolka.
Znaczy, tylko na
Stawił sobie
Ale napakowany
zdjęciach go widziałam.
zdjęcie jakiegoś
Wiesz co, każdy se może na
jest, tak jak mówiła?
No, no, bo on
zdjęciach zrobić co chce.
Napakowany, tak?
codziennie na siłkę chodzi.
Tak, gdzie? W koronawirusa na siłkę?
O! Nie ma swoją siłownię w domu.
No już, se dwie kupił w ogóle.
No dobra, no to co, chyba jedziemy. Ile? No, wszyscy możemy jechać? Nie możemy wszyscy jechać. Chociaż nie zmieścimy się.
No nie, nie, ja mogę tylko z tobą?
A co ja nie mogę? Ja, ja chcę jechać też.
Nie, nie,
Czemu nie?
On musi nagrywać.
bo ja nie chcę, bo ja nie chcę, żebyście się brechtali. No to we trójkę, to we trójkę, nie, bo będziecie
No ale ja też chcę jechać, ale ja też chcę jechać. Nie, ja też.
A on?
się brechtali. Nie, on nie, ja nie chcę go.
Ja też chcę, ja też jadę.
Bo ja wiem, jak on reaguje. Wystarczająco ty za nich będziesz trzech reagował.
Nie.
Ja nie chcę, żebyście mi zrobili siarę.
No dobra, to, to zostaniecie...
Ty jeszcze się umiesz zachować, jak cię poproszę. Ten umie się zachować, ale ty? Ty?
No
Ja normalnie
Nie.
dobra, chodźcie.
się zachowuję.
Ale ty, ty nie!
No, a A ty jak się zachowujesz, wieśniaro?
Ja umiem się bardzo
No,
No tak, ty jesteś
ładnie
<laughs> ona się
najlepsza.
zastosować.
zachowuje, no, no
<laughs>
A dlaczego teraz
najlepsza.
Ja się zawsze dobrze
krzyczysz?
Dobra, idź do
zachowuję.
Ale jak ty, dlaczego ty mnie popychasz?
chłopa, elo. Idź, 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 idź.
Pojedziemy. Niech tam Wiolka nie gada.
Weź nie gadaj.
Wow, ale powiem ci, że ten Mercedes nocą wygląda naprawdę dobrze, nie?
No, fajnie, jesteś wytulony.
No.
Wiolka, w ogóle gdzie my jedziemy?
Zobacz, pokieruję cię. Jedź tutaj i dawaj.
Pa, jak mu się te koła świecą.
Aj, nie zmieniaj tematu.
Widziałeś? Dobra, w dupie jest ten swoim chłopakiem i pewnie jakiś...
Ale to ty chciałeś z tego nagrać odcinek, ja w ogóle nie rozumiem, co to za w ogóle sensacja, że ja się widzę z jakimś
Chciałem nagrać odcinek, ale...
No to jest sensacja, że
chłopakiem.
No jest sensacja.
jakiś chłopak chce się z tobą
Ty, Wiolka?
No tak, to jest normalne.
widzieć, no co?
Wiesz dlaczego jest sensacja? No bo ja, ja bym się z tobą nie umówił, no. Co, co chciałeś powiedzieć, że...
No ale ty nawet nie jesteś w moim
Ej, to było chamskie akurat.
<laughs> To było prawdziwe, po prostu, kurde.
typie.
No nie umówiłbym się z tobą, dlatego jest, jestem ciekawy, kurde, jaki chłopak się bierze...
Ale inni, ale inni chłopacy by się umówili.
No dobra.
Nikt z tobą nie wytrzyma więcej niż piętnaście minut.
No może dlatego, że
Wytrzyma.
Oprócz jaszczura!
ja cię znam, Wiolka. Oprócz jaszczura, jaszczur chce się z tobą kochać.
Ja się nie chcę nic kochać, ja tu jestem, bo mi kazaliście.
Wiolka.
Powiem ci tak, bym nawet na ciebie nie spojrzała, nie?
Tak? Dobra, gdzie on jest? Tutaj gdzieś?
No tu się zatrzymaj, bo mówiłam, że jakoś... To tak mówiliśmy, po prostu weź zaparkuj i wyjdziemy od niego.
Dobra, zaparkuję, no. No i gdzie ten twój chłopak, Wiolka?
Ja tu nikogo nie widzę ciekawego.
Ja też nikogo nie widzę. I ty jeszcze w parku się z nim umówiłaś? Tutaj jakąś randkę chcesz tutaj robić?
Po ciemności nikt nie widzi.
No mieliśmy iść na spacer. No mieliśmy iść na spacer.
<laughs>
Ja w ogóle, ja w ogóle nie chciałam was tutaj. To ty mnie oczywiście jak zwykle musiałeś tam mówić, o, bo musimy zrobić z tego film.
Dobra, chodź, bo nie będzie nic
Ja w ogóle,
Dobra, ale gdzie on jest?
widać, chodź, chodź.
to jest dla mnie jeszcze bardziej krępujące.
Gdzie on jest?
Daj spokój.
Chodź! Widzieliście, widzicie gdzieś tego ziomka?
Gdzie?
W ogóle czemu on jest chlap?
No tu chyba stoi. No właśnie też miałem o to pytać.
No bo klapek luźno szura, to jest fajnie, nie?
Ale dobrze wyglądam?
Na stylu. Lubię tak.
Pięknie jak zawsze.
Wydaje mi się, że to ten, co stoi.
O nie, ładnie.
No przecież tutaj się umawiał.
Miał być jakiś ten wysoki, przystojny.
On, on miał być jakiś mięśniak, jakiś kucher.
O, to chyba jest pod Wiola, tak?
Tak, to ja, ale to z tobą się mówiłam?
To ty. O, zgadza się. Zgadza
Ale to z tobą
Jak ją po
się, tak.
się mówiłam?
dupę klepie, widziałeś?
Czemu w ogóle on nagrywa i czemu ty w ogóle uciekasz? Czemu nagrywa?
Co robisz?
Co to ma być?
Przecież to twój wysoki,
Chodź.
Ale to nie ty.
umięśniony chłopak.
To jestem ja.
Przecież zobacz, jaką
Metr
Ale...
klatę ma i w ogóle mówiłaś.
dziewięćdziesiąt. Nie widzisz tego? To ten blask.
Chyba na szczudłach te metr
Ile ty masz wzrostu?
To ten blask.
dziewięćdziesiąt.
No kobieto, co ty gadasz?
Ja ile mam wzrostu, a co? Czemu? Po co ci to wiedzieć?
Ale znasz... Ej, chodź na chwilę.
Jak na chwilę? Co to miało być? To miało być spotkanie prywatne, tak?
Nie, nie, to jest mój przyjaciel, ja tylko... Dobrze, dobrze, dla chwilę z nim porozmawiam, daj mi chwilę.
W ogóle gościu, co ty nagrywasz? Normalny jesteś? To jest spotkanie.
Ej, ty, ale ty nie jest...
To jest spotkanie towarzyskie.
O. Odejdź, proszę, dobrze, ale daj mi gdzieś chwileczkę, dobrze?
Dobra, dobra. dziesięć sekund i zaraz wracasz do mnie.
Dobrze, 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 wracam. Co to ma być? Ale ja się mówiłam, on w ogóle, on całkowicie dobrze wyglądał, to dwie inne w ogóle osoby, ja nie wiem w ogóle o co chodzi.
Nie wiem, to jakiś przychlast jest.
On miał, był przystojny.
Taka jędrna. W ogóle odłóż tą kamerę, co ty robisz? Co to ma znaczyć?
Ale o co ci chodzi?
No, żadnego nagrywania miało nie być.
Ej, dlaczego? Ale zostaw go!
Mieliśmy być tylko we dwójkę. No jak?
Ale to jest mój przyjaciel.
Jak?
No dobra, ale weź puść, o, zostaw tą kamerę!
Jak? Jak?
Puść go, nie ruszaj go.
Dlaczego?
Ale w ogóle ty na zdjęciach wyglądałeś inaczej, całkowicie.
Co to ma być? Jak inaczej? Ideał mężczyzny.
Jaki kurde ideał.
Sama tak pisała.
Ale ty...
Sama tak pisała. Idziemy.
No bo tak na zdjęciu wyglądałeś.
Patrz, patrz jaki kit ściska. Nie, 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 zawijamy
Ale zobacz, przecież
Fajnie się z tobą
się.
umięśniony jest.
pisała, ty wyglądasz...
Wysoki, umięśniony,
Zawijamy się, zawijamy się.
Ale ile ty masz jaszczur wzrostu?
przystojny.
Ile ty masz wzrostu?
Po co te zbędne gadanie?
No ale
Dobra, jedziemy chyba
Dobra,
Ile masz?
stąd, nie?
metro sześćdziesiąt cztery ma.
jedziemy, no bo to jest w ogóle jakiś...
Ale jak ty jesteś niższy od jaszczura!
Dobra, dawaj Wiola, chodź, nie reaguj na typa, jedziemy po prostu.
To jest nieporozumienie.
Ale to są dwie inne osoby!
Jestem złotym człowiekiem, zrozum.
Dobra, ale ty typie nie jedziesz z nami, nie?
Złoty, złoty człowiek i złota kobieta, złoty mężczyzna, czaisz to?
Ale nie, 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 nie.
Dobra, ale nie jedziesz z nami, nie? Idź stąd.
Jak nie? Jadę i idziemy, chodź.
Idź stąd, ona nie, nie przyszła tu, tutaj do ciebie, tak?
Pakuj się, chodź szybciej, jedziemy, na co zbędne czekanie?
Eee.
Jest jakiś...
Czemu ja mam takiego pecha życiowego?
Tak?
Ale miły jest przecież taki, super jest.
Co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić?
Podoba mi się.
Co ja mam zrobić?
Świetny jest.
Zawozisz nas, czy nie?
Dobra, odejdź stąd.
Słuchaj, słuchaj, weźmy go, weźmy go na chatę, nie zostawiamy go tutaj, będzie taka polewa, słuchaj, odcinek będzie zarąbisty, jak on wejdzie na tą chatę.
No.
Ona ciągle mówi, że jestem ze zdjęcia, w ogóle jak już to
Ona nie będzie wiedziała, co ma zrobić, dawaj, chodź, go bierzemy, normalnie do
Myślisz?
nagrywasz, to cała, a nie.
auta, no mówię ci, zaufaj mi, to będzie normalnie zajebiste.
Dobra, to chodź z nami, nie?
Jak?
Może zdejmij tą maskę.
Po co? Zobacz, zobacz lepiej na moje włosy.
No takie trochę jak...
Zobacz jaki burz. Ja mam burz wszędzie. Tu zobacz, oznaka męskości.
No... To nie jest oznaka męskości.
Na rękach wszystko widzisz.
Jak ktoś się nie goli, no to to jest już niezadbane, a włosy jak przetłuszczone.
Jak nie, jak nie? A ty jesteś?
Ale dla... No ja jestem!
Jakieś, jakieś zarzuty?
Ja jestem ogolona, przepraszam.
No w sumie, no całkiem, całkiem.
Co to są za tematy w ogóle?
Słyszysz?
Jaki to jest...
Ale w ogóle...
Trochę wieśniara, ale ujdzie, ale ujdzie.
Ej, ale z tymi rączkami to proszę bardzo, kiedy indziej.
To jest straszny przykład.
Jak nie?
Ale w ogóle...
Przykład.
Przyklas.
Nie, weź się, Kamuś, zatrzymaj jej, no sorry, no ale chyba to się nie uda, nie?
Jaki przyklas? Co my takiego robimy? Co my takiego robimy?
Pomy... Ja się chyba pomyliłam.
Ja tu gadam jak
Jezusie!
Wiola!
przyjaciel z koleżanką.
Wiola, nagrywa...
Zatrzymaj się!
Nie, Wiola, nagrywamy film, sama chciałaś, twój chłopak.
Właśnie, przecież twój piękny chłopaczek.
Nie, to ty chciałeś!
Czy robię coś złego?
Chłopaczek taki przystojny przecież, mówiłaś.
Jest. Jest idealnie.
Jaki on jest cudowny.
Mówiłaś, że taki przystojny, to teraz się ciesz swoim chłopakiem.
Patrz, przygryza palce, kurczę. Kupiłem chlebek, kawkę dla niej. Zadbałem jako...
O Boże, aż się wysiliłeś.
jako ten mężczyzna.
Ale to, to będziecie sobie robić kolację, bo ja nie rozumiem.
Oczywiście.
Ja nie wiem, kto będzie robił tą kolację.
Kolację ze śniadaniem.
Kupiłem jeszcze tajskie śniadanie.
Ty, to lejnik?
On, ale on nie wchodzi do tego domu.
To lejnik?
Oj, no i jeszcze ten się wtrącił.
Kupiłem dla ciebie.
Ja pierdzielę, czy ten dzień...
O co chodzi?
Znowu on?
Co jest?
Siema! Ty no kurde, słuchaj, sprawa jest, ja muszę do ciebie na
Siema.
Co to za gościu jakiś?
kanał wrócić.
Ja...
Zobacz, jak ładnie wyglądam, ostrzyżony jestem, pięknie, ładnie, ale słuchaj, ten ojczym Marka Majster to jest przegięty typ, chłop wyrzucił przed chwilą mnie i hejtera z chaty, ja muszę do ciebie
Ej!
Ojczym Marka?
wrócić. No, pogadamy o tym za chwilę, ale to ten majster, musimy o tym
Który to?
Dobra, niech on przyjdzie. Dobra, ej, może...
pogadać, stary, bo to jest nienormalne, wyjebali mnie z chaty za nic, kurwa.
O kurde.
Jeszcze bez, z rozładowanym telefonem.
To niech on wyjdzie i olejnik siądzie. To on wychodzi, może idź.
Czaisz to? Typ, który nic tam nie robi, Marek go utrzymuje, mnie z chaty wyrzucił. Wiesz, jak ja się poczułem? Jak jakiś śmieć.
Że co, że nie rozumiem, jeszcze raz mi wytłumacz.
Dobra, chodź na miejscu pogadamy.
Dobra, Jezu.
Chodź, to niech on wsiądzie zamiast
Ja nigdzie nie
Dobrze, za
olejnika.
wysiadam. O nie,
Niech on
zaraz, to chodź, chodź na
nie.
wsiądzie zamiast
chatę.
Ja nie wy...
olejnika, proszę!
Dobrze!
No stary, musimy pogadać, bo naprawdę tak nie może być. Ja nie mam teraz gdzie nagrywać, bo...
A co z nim? Co z nim?
Kolejny gościu.
Marka, Mark, ale...
Proszę cię, to jest jakiś...
To weź,
To jest
Dobra,
weź go na
jakaś...
Wiola.
góry, do góry go weź. Weź swojego chłopaka do góry na chwilę.
Kolejny gościu tu
To
Tutaj, tu
przychodzi.
jest jakaś parodia.
kamerę.
Co to jest?
Cicho, cicho, cisza, cisza.
Ty też się uspokój, teraz się nie wtrącaj, ja
Ale ja mówię teraz, ogarnij się.
Chodź!
wiem, ale patrz,
Właśnie ty się wtrącasz,
Wiola,
się
ogarnij się, na górę.
Wiola, idziemy.
wtrącić
Masz, na górę, na górę masz iść?
Kolejny jakiś ziomek przychodzi, to miało być prywatne spotkanie.
Dobra, cicho tam bądź. Ty, lapsie, zamknij mordę, cicho, do
A
Zamknij się,
góry.
ty miałeś mieć
Ale
pierwszy
chłopakiem z
dobra,
słowny.
Tindera.
weź ich uspokój, bo ja chcę porozmawiać z tobą, mogę?
Chodź, idziemy, idziemy, idziemy już.
Dobrze, idź, idźcie do góry, tak?
Już, co to jest?
Zdejmij może buty chociaż,
Dobra,
Jakie buty?
kultura.
dobra, cicho bądź, bo nie widzisz, że rozmawiają tutaj dorośli?
Jakie buty? Nie obchodź mnie, to my byliśmy pierwsi.
Dobra, buty ściągnij, jak chcesz
Buty.
No, teraz no buty i do góry, no nie
iść.
Jakie buty?
Buty ściąg...
rozumiesz?
Buty swoje ściągnij, to tępy jesteś! Nie rozumiesz, jak do ciebie mówię.
No do góry idź, buty ściągnij, nie maskę.
Buty teraz!
Co to za debil? Skąd wy go wzięliście? Kto to jest?
Dobra, idziemy.
Dobra, idź z nim, Wiolka.
Dobra.
Ale to jest jakaś parodia, dlaczego?
Ja porozmawiam,
Dlaczego on?
Dobra, idź, daj porozmawiać, Jezu.
porozmawiam z olejnikiem i zaraz do ciebie przyjdę.
Puh.
Idźcie do góry.
Stary, to jest jakaś parodia, no jego ojciec mnie wyrzucił z kanału i ja...
Ojciec?
No jego ojciec, stary, nie wiem czemu, Marek tam w ogóle nic nie decyduje. No i przyszedłem teraz tutaj, bo ja muszę gdzieś nagrywać, trzeba follow zdobywać na Instagramie i ty mi w tym pomożesz. Bo jak nie ty, to kto? Jak zostałem wyrzucony.
Nie, ale wytłumacz mi, o co tutaj chodzi, bo nie, nie rozumiem.
Jak ja bym sam wiedział, o co tutaj chodzi, to by było dobrze. Z, z Mariuszem, czyli z hejterem, byliśmy u Marka, nagrywaliśmy pięknie, ładnie, no i nagle jego stary, że jakaś awantura i wypadł, wypadł, no i wypadł, i wypadł było. I tu, teraz tutaj jestem, no. No kurde, stary, ja mam to ból, że ja tam jeżdżę, nagrywam.
No.
Po części tam chatę utrzymuję, no bo wyświetlenia lecą, ja tam też jakiś wkład wkład daję, no zostałem wyrzucony, stary, za nic. Marek tam dyryguje każdym, bo to jego kanał, nie wiem dlaczego, stary, to jest dla mnie chore.
No dobra, no ale to uważasz, że to jest mój problem, olejnik?
No nie, ale uważam, że mi możesz pomóc i mogę teraz nagrywać u ciebie. Czyli nie.
Znaczy, no wiesz, olejnik, mógłbyś, gdybyś był zdecydowany, a ty nie jesteś zdecydowany.
To jest decyzja kamerzysty.
Nie to, że nie jestem, tylko widzisz, jakie tutaj są przeciwności losu.
Przeciwności losu.
No.
Tak to nazywasz, tak? Przeciwności losu.
No.
Nie wiem, co o tym sądzicie i czemu się w ogóle z niego śmiejecie. To jest...
Ja chyba nawet nie chcę się wypowiadać na ten temat, nie?
No właśnie, chamie. Ty, szofer, o co ci chodzi?
No ogólnie, no. Nie wiem, czy chcę się mieszać w to. Bo to trochę ciężka akcja jest w tym momencie, nie? Bardzo ciężka.
Olejnik, ale zdajesz sobie sprawę, że ja większości tych rzeczy nie mogę opublikować w internecie i to będzie wycięte ze względu na to, że są, są to prywatne rzeczy Marka i jego rodziny.
No wiem.
No, no to, to wytniemy. No to po co mi to mówisz na kamerach?
No wiesz, tak o, żebyś po prostu wiedział. Ja nawet nie chcę na twój kanał wrócić.
To co, przychodzisz tu, żeby wrócić na mój...
Zareklamować swój Instagram, Tomek Podłoga Olejnik. Ogólnie powiem ci, że jesteś taki sam jak ten majster stary. Nie chce mi się nawet z tobą siedzieć i nawet jakbyś mi chciał zapłacić, to bym nie chciał tu nagrywać. No a ty to jesteś pała.
Pała, pała, pała.
Powiem wam, że te wizyty, kurde, olejnika są coraz gorsze, nie?
Ale przepraszam bardzo, ja
Coraz częstsze.
Coraz częstsze i coraz gorsze.
jestem już w stroju do spania i ty gości tutaj sprowadzasz.
No ale, a właśnie, Wiolka i jej chłopak u góry.
I oni... No, no.
Ale coś cicho jest.
Ja zapomniałem o nich.
No, cicho! Widziałeś, jak się sufit trząsł?
Chodź, chodźcie, no chodźcie.
Oni są u ciebie w pokoju.
No Wiola, chodź, siadaj, siadaj. Patrz, jakiego mam fajnego pieska.
Oj, no mój piesek fajny.
Pieska.
Fajny piesek, patrz jaki mokry.
Fajny.
Jak Wiolka.
Nie za gorąco ci, dawaj, ściągaj.
No właśnie, Wiolka.
Ale nie, nie, jest mi dobrze, jest mi dobrze.
Jak tak?
Wiolka, skąd ty takiego ciecia znalazła?
Jaki cieć?
Jaki to jest?
Jaki cieć?
To jakiś przychlas jest.
Co ty gadasz? To jest niemożliwe. To są jakieś jaja, ludzie. Sama pisze takie rzeczy.
A co?
Nie.
Co pisałaś, Wiolka? Co?
To wszystko to, co ona pisała, to są jej
Ja nic. A co ty
Pisała,
prośby.
pisałeś? Jak ty w ogóle
spotkajmy się.
Wszystkie prośby,
wyglądałeś na tym Instagramie?
Fotografimy czy coś.
Miałeś być zajebistą dupą!
wszystkie prośby, wszystkie prośby teraz spełniam.
A nie jest?
Nie!
Mówię wszystko to, co ona chciała. To jest to.
Ale, ale co, co ona ci, co ona ci pisała? Powiedz mi to.
Wiola, szczerze, to gustu chyba nie masz.
Wszystkie o rozebraniach i tak dalej.
No nie mam.
Nie, to jest pusty. Mówiła o jakichś mokrych pieskach.
Ale dlaczego ty w ogóle to na światło dzienne wynosisz?
Mów...
To, co ja ci pisałam, to była moja sprawa!
Poczekaj, każdy się musi prawdy. Każdy musi się prawdy dowiedzieć.
Mamy go wywalić z tego domu natychmiast!
Mówiła o, o mokrych psach, to jest, to jest wieśniara.
Czekaj, czekaj, bo jest świetny.
Zobacz, ale przejrzyj na oczy, patrz, to jest typ wieśniary. Pisze o mokrych pieskach, o jakichś śledziach w ogóle.
Ja wieśniara, a ty w ogóle udajesz kogoś innego!
W ogóle, w ogóle to jest hit. To jest,
To zajechało.
Ja, ja o żadnych śledziach nie pisałam!
to jest typ wieśniary, nie, ja stąd wychodzę.
Ale on kłamie, o żadnych śledziach nie pisałam!
Banda frajerów, wariatów, to jest hit.
No to nieźle.
Słuchaj, mówiła mi o ślimakach, a ja mówiłem o kolekcji moich ślimaków azjatyckich, bez skrupek, różowe,
Ale jaki ślimaka?
O jakim ślimaku myślałaś, Wiolka?
czerwone. To jest wariatka. Ona tylko o jednym myśli. To jest...
Słuch, ale...
Trzeba ją ośmieszyć jak najbardziej. To jest, to jest nieporozumienie.
Ale patrz w ogóle, jak ty siebie ośmieszasz, sam wygląda jakiś wyłupek wyglądasz.
To wszystko ma wyjść na jaw.
Boże, Boże, co?
Co?
To jest chyba jakiś typo...
Co ty, co ty dajesz, dziewczyno?
Jakiś wyłupek w ogóle.
To jest, to jest żenada. Jak ty wyglądasz?
Ty jesteś jedną żeną w ogóle, jak w ogóle...
Jak, jak ślimak wyglądasz jakiś? O jakichś pieskach mi gadała?
W ogóle...
Że co ona... Co?
Że, że na pieska?
Ja mówiłem, że...
No to przecież mam pieska!
A ja mam hodowlę piesków, tak?
A ona chciała na pieska!
To jest nienormalne.
A on myślał, że chciała ujeżdżać jego labradora!
Nie, to nie miało tak wyglądać w ogóle, dlaczego wy...
Ja, ja tutaj... Czekaj.
Zamknij się, zamknij się! W ogóle dlaczego ty wyłamę...
Cicho, siedź, cicho!
Co to jest za patologia? Co to jest za patologia?
Ja mówię, pełna kultura, ja, ty wychodzisz, mówię pełna kultura, mam hodowlę psów, a ona jest z jakąś zbereśnicą obrzydliwą.
Nie, on jest patologiczny, on stąd wychodzi, wychodzi stąd, nie! Ja? To jest mój...
Ja wychodzę. To jest, to jest hit.
No na pewno, bo jeszcze... On kłamie, on kłamie, kłamie!
Kłamie czy nie? Je,
Ja o żadnych ślimakach na pewno nie gadałam.
Idziesz czy nie wiem, w sumie nie, nie, nie. To nie.
Wynocha!
Jak wynocha?
to, ale jednak chce, jednak chyba chce, widzisz?
Nie, w sumie?
On jest nie tak niezdecydowany.
On jest... O żadnych ślimakach nie gadaliśmy.
Wyślę wszystkie screeny.
Daj.
Do kogoś tutaj wprowadzić
Ale ten typek jest przy...
Jesteś
kontakt.
Ten typek jest takim przychlasem, że to
psycholem, w ogóle patrz jak ty wyglądasz, człowieku!
Każdy, każdy, każdy się dowie.
jest masakra, nie?
Ja nie wierzę, co
Całkowicie
On jest chyba odklejony od rzeczywistości.
tu się odbywa w ogóle.
fałszywą dupą!
Co tu się dzieje?
Ona chciała ten tego, on tamtego.
Dlaczego ty chciałeś go tutaj do domu wziąć? Zapytałam się.
Ale, ale ty nie zmieniłaś...
To niezłe rzeczy mu proponowałaś.
Po co? Po to, żeby mnie ośmieszyć bezczelnie?
Ale ty nie zorientowałaś się, że on jest upośledzony?
Ty się sama ośmieszyłaś.
Od razu zauważyłam, nie chciałam go w ogóle brać do domu, a ty nagle...
Jak od razu zauważyłaś, jak pisałaś z nim?
Ona jest upośledzona, ma jakieś chore skojarzenia.
Ale on całkowicie...
Jak wynocha, wynocha, ty tu nawet nie mieszkasz.
Wynocha!
Ten typek jest chory. Ten typek jest...
Ej, on jest z jakiegoś psychiatryka chyba.
Ale czaisz, że...
Ale ten typek jest normalny?
Ale on całkowicie, ale słuchaj, nie dość, że inaczej wygląda na Instagramie, naprawdę przystojnie.
Co?
Potem ci pokażę jego zdjęcia, to w ogóle całkowicie inaczej pisał, jak taki normalny koleś.
Ale on ma coś tutaj, tak.
On ma coś z głową, ja nie wiem, czy... Ja nie wiem.
Ale ty też mi pisałeś, że na pieska? No co ty?
No bo ona miała ochotę, a on myślał, że ona chce
Że na pieska, że ślimaki się...
Dobrze, no różne...
Labradora poznać.
Dobra, różne rzeczy sobie pisaliśmy, ale to mniejsza, to nie o to w ogóle chodzi. Chodzi o to, że to jest jakiś przyjeb. W ogóle masz tego nie wstawiać.
Dobra, dobra, okej, dobra, okej, okej. Nie nagrywaj, nie nagrywaj.
Nie, bo to też przez ciebie i to przez ciebie, że go tu wzięliśmy.
Tak już każdy usłyszał. Tak i tak już każdy usłyszał.
Przestań! No wyjdź stąd!
Dobra, słuchaj, musimy to jakoś opanować.
Każdy już usłyszał, jesteś nienormalna.
Nie, to ty jesteś
Opanujmy to i musimy go z domu po prostu
Sama jesteś.
psycholem! W ogóle jak
wyciągnąć, bo to on
W ogóle...
on...
naprawdę jest nieobliczalny.
Jak jest...
On zaraz...
To jest jakiś chory typek, nie?
On zaraz ci kota weźmie jeszcze do swojej kolekcji.
No wariatów, no kurde wariatkowo.
Ma, on ma stąd wyjść, ten psychol! Coś ci
Czekaj!
To jest psychopatka.
zrobi! Coś w ogóle nam
Zobacz, patrz.
On jest śmieszny!
zrobi! Patrz!
Pokazuje pełną kulturę.
On jest śmieszny! On jest śmieszny, śmieszny jest, nie?
Dobra, słuchaj, musimy...
Ja, mi, ja myślę, żeby sobie bekę pocisnął.
Słuchaj, musimy coś zrobić, żeby on stąd poszedł, bo ja się czuję...
Nie, ja chcę sobie bekę pocisnąć jeszcze chwilę.
Tak? Chcesz pocisnąć?
Patrz, ona jest naprawdę wkurzona.
Chcesz pocisnąć bekę?
Ale ona, ona jest naprawdę wkurzona, to widzisz?
No jest, jest, mega.
Ona jest tak wkurzona, że to jest masakra.
No a ty byś się nie wkurzył, jakbyś się umówił.
Masz go wynieść z domu!
Ej, posłuchaj.
Masz go wynieść z domu!
Ale nie cały internet widzi, z kim ty się spotykasz.
Ale to nie było, to było przypadkowo! No nie widzisz, że on w ogóle się podszył pod jakiegoś innego gościa?
Przypadkowo się z nim umawiałaś na barabara?
Naprawdę myślisz, że z czymś takim bym się umówiła?
Myślę, że tak, myślę, że tak.
Nie! Mam, uwierz, że mam już kurde lepszy
Pasują,
Też tak myślisz,
gust.
Nie,
nie?
pasują, co?
serio, mi się wydaje, że chociaż trochę...
Już powiem ci tak! Już nawet z dredziarzem bym się wolała umówić niż z tym czymś. To w ogóle gówno wygląda. Widziałeś go?
Widziałaś siebie? Zobacz, poczekaj.
Tak, widziałam siebie.
No to jedna wielka kupa i gitara.
Ale jedno, co muszę mu przyznać, to że naprawdę jak go widzę, to się aż śmieję.
Zobacz, to jest wieśniara, patrz, nie umie nawet się wytłumaczyć, patrz.
Patrz w ogóle, wyłupek, wyłupek, wyłupek.
On jest śmieszny, fajny.
Wiedzieć.
Wyłupek.
Wieśniara.
Dobra, wynocha, powtarzasz się, powtarzasz się non stop.
Przyszedł, przyszedł do jej chaty, znaczy w sumie do twojej... No nie, od wieśniar ciśnie.
On jest chory psychicznie. On jest chory psychicznie.
Ja idę ci pocisnąć za bekę, nie wiem jak wy.
Ja.
Nie, ja go wywalam z tego domu.
Szarp mnie, nie, nie szarp mnie, nie szarp mnie.
Wywalam go z tego domu. Idziesz z tego domu natychmiast.
Nie, nie idziesz, zostajesz.
Nie, nie, nie.
Na dół, na dół, na dół.
Nie, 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 nie idę, zobacz.
Co, co, on, Jezu, co wy rozwalacie?
Co ty robisz?
Na dół, na dół.
Zwariowałaś?
Wychodź na dół. Masz na dół go wziąć.
Patrz, ja mam też coś do powiedzenia.
Dobrze, dobrze, to ty sobie tu z nim bądź, a ja stąd wychodzę.
Ja mam, do, ja mam też coś do powiedzenia.
Dobra, kolego, jak się nazywasz w ogóle?
Szymon.
No to na dół, Szymon.
Ja w tym nie będę w ogóle ingerować.
Posłuchaj, posłuchaj.
Jesteś bezczelny, kamerzysta.
Ja mówię o pełnej kulturze, mówię o hodowli psów, o jakichś ślimakach, a ona wszystko powiązuje z jednym. No i w sumie udało mi się ośmieszyć tą wariatkę.
Czym?
Pusty, no nie wiem, no, ja nie wiem, jak to nawet nazwać. To jest tak żenujące stworzenie.
Ale, ale ty też coś masz z głową, nie? Ma, masz coś z głową, czy nie?
Nie, ona ma coś z głową.
Nie masz na pewno?
A ty, ale ty Tindera założyłeś po to, żeby, kurwa...
Nie. Po to, żeby ośmieszać takie puste, dziwne dziewczyny. Żeby sobie jaja z nich robić.
Także dziewczyny, uważajcie na Tinderze, bo możecie spotkać fanatyka ślimaków chińskich czy jakichś azjatyckich.
Po to zrobiłem.
Po to zrobiłem, żeby je wszystkie ośmieszyć.
Ja muszę iść do toalety, bo się posikam za siebie.
Ja mam, ja mam hodowlę różnych zwierząt, a ona myśli tylko o jednym, to jest nieporozumienie.
Ale wydaje mi się, że Tinder jest portalem randkowym i że tam właśnie się o takich rzeczach pisze.
Dobrze, ale kto bierze w tych czasach to na poważnie?
No nie, o takich rzeczach się pisze, to ty jesteś odklejony od rzeczywistości.
No, nie zgodzę się z tym.
Jak się nie zgodzisz?
No, wszystko w internecie nie jest prawdą.
No jak, na Tinderze się pisze przecież o takich... O czym on mówi?
Ja, wy, ja wychodzę rozmowę, ja wychodzę...
O czym on...
Ja... Widzisz? Widzisz?
Wyszedł z rozmowy. Rozmowa z Messengera wyszedł!
Opuścił czat!
Ja wychodzę z rozmowy, wariaci.
Left the chat!
Sexy Szymon Zofir byś opuścił czat.
Ja pierdzielę, co to za koleś? Wiolka na serio jest nienormalna, nie?
No puknięta.
Wiolka jest chora, że się z takimi ludźmi spotyka.
No jak się spotyka na takie rzeczy, na takich portalach?
Chodź, zobacz, zobacz.
Ale mam dzisiaj bekę.
Co, po co mi kamerujesz, gościu? Zaraz ci tą kamerę rozwalę. Co to ma być? Dobra.
Ale na co ty czekasz? Miałaś wychodzić.
A, jeszcze mi się, słuchaj, coś mi się fajnego przypomniało. Chciałem ci przekazać coś ważnego, że chciałem jeszcze ją bardziej upokorzyć. Chciałem i chciałem jeszcze większe brudy wywlec.
Ja tu siadam i słucham.
To, to dawaj, dawaj, co masz na nią?
Każdy, każdy mój tekst obraca w niesmaczną stronę. Gdy, gdy ja mówię o zwierzętach, gdy mówię o ślimakach tajwańskich, hiszpańskich, różnych, ona wiąże to z, tylko z jednym. No zobaczcie, jaka to jest prostaczka. No to jest... To jest...
A ty założyłeś Tindera, żeby ślimaki pokazać.
To, żeby ośmieszać, żeby pokazywać, jakie dziewczyny są w internecie, to jest totalnie nie od... to nie odzwierciedla.
Aha, czyli wszystkie, wszystkie dziewczyny według ciebie są złe.
Nie, ale w, dużo w, przez internet jest kłamstwa, więc w sumie...
W sumie nie lubią ślimaków twoich i co teraz?
To też, ale generalnie chciałem pokazać, chciałem pokazać
Jak się czujesz, że dziewczyny nie lubią twojego ślimaka?
Nie chcą zobaczyć twojego ślimaka i co teraz?
też, że takie dziewczyny z internetu są no, nie do końca inteligentne.
Aha, okej.
I zadajecie się z no, wariatką, wywalcie w ogóle ją, co to ma być?
A kim ty jesteś, żeby mówić nam, że mamy wywalać ją z kanału?
To jest, to jest, to jest osoba, która wypisuje po różnych ludziach, do moich znajomych, do kolegów, o jakichś ślimakach, to jest typ wariatki. W sumie, w sumie przesłuchajcie jej, ją
No wiesz,
Ale ja nie, nie za bardzo rozumiem, o czym ty mówisz do mnie, no ale...
dobrze.
No i tak gadasz dziwnie trochę.
Jak dziwnie, mówię wszystko o niej, wszystko od A, od A, od A do Z.
Jakiegoś ślimaka wciągnąłeś, czy co?
Ona może. Ja stąd wychodzę ogółem. Dobra, ja stąd wychodzę, panowie. Dawaj mi na taksę i...
Przyjechał do randki, gadać o ślimakach i mówi do ciebie, dawaj, dawaj mi na taksę.
Totalna klapa. Gościu, to jest totalna klapa w ogóle. Co ty, kogo mi tu podesłałeś? Ja stąd wychodzę.
Kogo ty?
Ja pomysłem!
Ona się umówiła na randkę z typem i on jeszcze do ciebie mówi, kogo ty mi gościu podesłałeś?
Ty ją przywiozłeś, bo mi ją
Dobra, już, już cię odprowadzam. Czekaj, dam ci na taksę. O, dać mu na taksę? Dać mu na taksę, nie?
Daj mu pięć złotych, dojedzie.
Nie, dobra. No masz, słyszysz? Masz, na taksę.
Na taksę i, i lecimy. Dobra, to, to siema.
<clears throat> Czyli co, przyjeżdżasz tu do nas, czym, ale mogę cię upublicznić w internecie?
Zależy, zależy, jak, jak każdy się dowie.
Jak każdy się dowie, że?
Jaka jest Violetta, to jest typ wariatki.
Violetta.
No to cię dowiedzą, jak obejrzą ten film.
Dobra, koniec.
Teraz wszystkie dziewczyny wiedzą.
Nie no, w sumie już... Dobra, koniec już.
<laughs>
Nie no.
Dobra, to jedziesz czy nie jedziesz?
Miałeś jechać!
Nie, dobra, ja stąd wychodzę.
Ale on, on szuka twoich kotów, ja ci mówię. Powiedział, że wychodzi i poszedł. On poszedł do Wiolki, a drugi chodź.
Ale gdzie ty idziesz?
Pożegnać się oschnę, ozięblę z wariatką.
Czyli z kim? Z Wiolką?
Z Wiolką.
A kochasz ją?
Jest mi obojętna jak śnieg.
Kocham ją, ją, ją.
Jak co? Jak śnieg?
Jak, jak woda.
Aha, woda ci jest obojętna.
Wiolka, żegnam, ozięblę.
Weź wynocha stąd, w ogóle jesteś obleśny, w ogóle jesteś jakimś psychopatą, w ogóle powinien cię zamknąć w psychiatryku.
W ogóle... Oble.
W ogóle ja nie wiem, jaka matka cię kurde urodziła, ale chyba cię wywaliła jak...
Zobacz, ty jesteś psychofanką. Ty jesteś psychofanką, no chyba ciebie. Dobra, dobra, już skończ.
Tak to internet.
Nie wiem skąd ty się w ogóle wziąłeś.
Psychofanka i sama za siebie.
Weź wyjdź w ogóle z tego domu.
Ja, ja wychodzę stąd.
Wiolka chyba ustawiła zły filtr na Tinderze.
Ja nie wiem w ogóle, jak coś takiego w ogóle mogło się urodzić na ten świat.
Pociągnie rozmowę.
To jest...
Prostaczka i tyle.
Ja, prostaczka, patrz w ogóle jak się jakiś psychol zachowujesz.
Do widzenia.
Chłopie, jedziesz już?
Wynocha, ubieraj się szybciej.
Jak szybciej, nie możesz mi rozkazywać.
Oj, żebyś się nie zdziwił.
Jeszcze tu przyjadę i zobaczysz.
Ty Ty się już tu nigdy nie pojawisz. A jak nie, to wezmę na ciebie psy i zobaczysz.
Tak, tak.
On lubi psy.
Wyślę im do skrzynki wszystkie screeny, wszystkie zdjęcia. Będziesz miała przewalone.
A se wysyłaj, nic tam nie ma.
A ma ci nagie zdjęcia? Wysyłała ci nagie zdjęcia?
Wszystko wysłałem. To jest typ, to jest typ wariatki.
Nie wysyłałam żadnych takich zdjęć, ale ty jesteś ta...
To jest typ internetowej wariatki.
Jesteś takim psycholem.
Dzięki, że mnie wyprowadzasz.
To jest...
Do widzenia, żegnam.
Idź to!
Do widzenia.
Żadnych takich zdjęć nie wysyłam, nawet mu nie wiesz.
<laughs> Pewnie wysłała, tylko nie powie.
Żadnych takich zdjęć nie...
Wysyłałaś nagie zdjęcia czy nie? No powiedz szczerze.
No ty jesteś jebnięty! Weź już mnie nie wkurzaj. Przepraszam, że przeklinam, ale to po prostu, no myślisz, że nagie zdjęcia wysłałabym?
Dobra, zakończ. Dobra,
Proszę cię!
Myślę, że tak.
Wiolka, spokojnie, zakończmy ten odcinek, bo to już za daleko zaszło.
Wysłała, wysłała.
To jest za daleko! Nie wysłałam! Pokażę ci zaraz wiadomości.
Dwa dni później będą...
Dobrze? Udowodnię ci, że, że, że nic nie wysłałam. Naprawdę myślisz, że ja bym wysłała? Jestem za gruba na to.
<laughs> No, poże pożegnaj się z widzami, bo i tak to wrzucamy do neta.
Dobrze? Pasuje ci? Nie!
Dobra, koniec odcinka, dziękujemy bardzo.
Dobra, żegnamy się, dziękuję bardzo za oglądanie tego psychola.
Czyli co, nie przeszkadza ci to, że... że...
To było okropne, przypominam o...
Pani nie przeszkadza jej, widzisz? Jednak jej nie przeszkadza, że cały internet to zobaczy.
Dobra, dobra, cicho. No, bo już się przyzwyczaiłam.
Pa, łapie za, łapie za klamkę.
Eee, zapraszam do subskrypcji naszego kanału.
Dobra, kończ.
Tutaj macie przycisk, taki czerwony.
A nie, to dredziarz!
Halo! Ja tutaj mówię!
To jest dredziarz!
Taki sam przycisk.
Dobra, dobra.
Mogę to powiedzieć w końcu?
Dobra.
Tu macie pele... E, przycisk, zapomniałam już. Przycisk subskrypcji, który kliknijcie tam na dole i zapraszamy do kolejnego odcinka.
Dobra.
Boom!